Witajcie moje kochane bliźnięta w kolejnym czytaniu romantycznym, czytaniu o miłości. Będzie to czytanie dla wszystkich, czyli zarówno ci, co są w związkach lub w sytuacjach nieokreślonych z kimś, nie wiedzą na czym stoją, czy też jesteście singlami, to każdy znajdzie tu coś dla siebie. Będzie to czytanie ponadczasowe, czyli może rezonować kiedykolwiek. Pewnie z większością z Was będzie rezonować w najbliższym czasie, czy też w tym roku. Ale jeżeli ktoś się natnie na to czytanie za 2 lata, za 3, to też może być aktualne. Także zapraszam, moje kochane bliźnięta. Co my tu mamy dla Was? Okej. Mamy energię wymiany, tak? Wymiany podarunków, wymiany prezentów. I to może mówić o różnych rzeczach i zaraz będziemy patrzeć dokładnie, o co w tej energii chodzi w Waszym przypadku. Wow, mamy energię przeznaczenia. No tutaj silnie dla mnie, zobaczcie w ogóle jak pasuje to piórko, które właśnie położyłam tutaj na to czytanie po raz pierwszy. Tu już mogę powiedzieć, że dla tych, którzy są sami, szykuje się poznanie kogoś, tak? I to będzie ktoś ważny w Waszym życiu. To jest ktoś z przeznaczenia, tak? Ktoś zapisany w gwiazdach. Teraz też oczywiście będziemy patrzeć. Wow, moi kochani, dla tych, którzy mieli do czynienia z trudną sytuacją ostatnio romantyczną, jakby okresem romantycznym, partnerskim, czuję, że odwaliliście przez ostatnie, powiedzmy, kilka miesięcy dużo dobrej roboty. W takim sensie, że odbudowywaliście się, tak? I to teraz będzie owocowało. Mamy tutaj piękną energię, Feniks powstający z popiołów, tak? Czyli jeżeli mieliście jakąś trudną sytuację, gdzie właśnie nie było tej wymiany porówno, tak? Czyli jedna osoba bardziej inwestowała niż druga w związek lub w sytuację romantyczną, może to jeszcze nie był związek, ale mógłby być, tak?
To jeżeli mieliście z czymś takim do czynienia, co się nie udało, co się skończyło porażką, co było trudnym rozstaniem, to tutaj podnosicie się z tego. Lub jeżeli mieliście do czynienia z różnymi przypadkami i ciągle przyciągaliście te same scenariusze lub te takie osoby tego samego pokroju, gdzie na przykład właśnie ktoś nie chciał inwestować, ktoś nie chciał dawać z siebie tyle co wy, tak? To tutaj wy sobie powiedzieliście jakiś czas temu dosyć tego i zaczęliście pracować nad tym, jak mogę zmienić, tak, żeby nie przyciągać już takich typów ludzi, żeby nie przyciągać już takich sytuacji. I teraz tutaj to będzie ten czas, ten rok, czy najbliższe miesiące właśnie zbierania owoców tej waszej pracy. No i teraz będziemy patrzeć tutaj w tę energię po kolei. No, transformacja, mówię znowu, Feniks powstający z popiołów, moi kochani. Dla niektórych też może to oznaczać przezwyciężenie jakiegoś trudnego okresu w związku, w którym jesteście. Tak powiedziałam, to jest czytanie dla różnych scenariuszy, dla tych, którzy są w związku, czy też nie. Więc dla tych, którzy są, możliwe, że przechodziliście właśnie jakiś kryzys lub ciężką sytuację i mamy tutaj transformację, przezwyciężenie. Ojejku. Możliwe też, że, bo pojawił się księżyc, że w sytuacji, w której się znajdowaliście, na przykład ktoś coś ukrywał, ktoś może właśnie ktoś coś, może wy zakończyliście związek, bo ktoś na przykład was zdradził, tak? Albo miał jakieś tajemnice, albo nie ufaliście tej osobie.
I jakby trwaliście w takim zawieszeniu, nie wiedzieliście, co macie zrobić, jakby na czym stoicie i co macie zrobić, ale mamy tutaj koło fortuny, tak jakby jest, czyli ta energia o tych prezentach tutaj, do otrzymywania prezentów jest, mówi o tym, że los się teraz do Was uśmiechnie. Ktoś tutaj biegnie do Was, pędzi do Was, tak jak powiedziałam. I zobaczcie, mamy 10 pucharów, bardzo radosną, szczęśliwą energię, przezwyciężenie trudnego okresu. Tak, 6 buław dla mnie jest takim, jest to zwycięstwo odniesione, ale z takim jakby z trudem, tak? Po jakichś perypetiach, po przebojach, ale mamy zwycięstwo. I tak jak powiedziałam, dla niektórych z Was tutaj pojawi się ktoś zapisany Wam w gwiazdach. Super. I teraz tak, jeszcze w kolejnej energii, zaraz jeszcze powrócę trochę tutaj do tych wcześniejszych, ale zanim, to zobaczymy sobie tego Feniksa. No właśnie. I w tym Feniksie powstającym z popiołów, czyli dźwigamy siebie, podnosimy siebie potem, jak upadliśmy, po prostu przeżyliśmy jakąś tam porażkę, zawód, podnosimy się z tego. No właśnie i tutaj wy albo to jesteście w trakcie tego robienia tego, ale mam tutaj właśnie energię maga, czyli wy zrozumieliście, że bardzo dużo zależy od was, że to, jak wygląda wasza rzeczywistość, zależy w bardzo dużej mierze od was i tak właśnie jest. Bardzo dużo my możemy zmienić w naszym życiu, wbrew temu, co niektórzy myślą. I tutaj jest takie przezwyciężenie takiego samosabotażu, czyli często właśnie my sabotujemy własne czyny, samych siebie poprzez to, jak myślimy, poprzez to, co robimy, może w kółko właśnie powtarzamy ten sam schemat, bo nie wierzymy, że coś dobrego może nas spotkać, albo że w końcu możemy spotkać kogoś wspaniałego, tak? Tutaj macie energię maga, która mówi, że absolutnie możecie, macie wszystkie narzędzia i moc sprawczą i manifestacyjną, żeby zmienić to, co się wydarzało w waszym życiu, tak, do tej pory. I w dużej mierze, i są pewne, ja osobiście uważam, ale to jest moja prywatna opinia. Każdy może mieć inne zdanie. Ja osobiście uważam, że w bardzo dużej mierze zależy od nas, jak nasze życie wygląda, ale w pewnej części ja czuję, że niektóre rzeczy są nam oczywiście zapisane jakby w gwiazdach. Także mają się wydarzyć niezależnie od wszystkiego. Ja przynajmniej mam takie osobiste, intuicyjne odczucie, jak różne rzeczy się dzieją w moim życiu i czasami czuję, że na przykład pewna sytuacja, czy pewne zdarzenie, czy osoba, która wchodzi do mojego życia, jakby co bym nie zrobiła i tak by się to wydarzyło lub i tak bym spotkała tę osobę. I tak jak powiedziałam, jest to moje prywatne, osobiste zdanie. Nie wiem, jak jest naprawdę, nie wiem, czy ktokolwiek wie, ale każdy z Was może mieć inny pogląd na ten temat. No dobra, w każdym bądź razie jest wiele rzeczy, które możemy na pewno poprawić i przyczynić się do tego, żeby zmienić swoje życie w jakiś sposób i Wy tutaj wstępujecie właśnie w tą energię, która właśnie tak myśli, tak? Znaczy Wy tak myślicie, jesteście w takim przekonaniu, że możecie dużo zmienić. I tak jak mówię, w <clears throat> niektórych przypadkach ja czuję, że Wy już odwaliliście kawał dobrej roboty, podnieśliście się z czegoś, z czego się było ciężko podnieść, ale daliście radę, przecie do przodu, otrzepaliście się, zostawiliście przeszłość w przeszłości i idziecie po nowe, tak? No dobra, i zobaczmy jeszcze dla tych, którzy może są w związku, <clears throat> jakieś jeszcze informacje. Także tutaj możliwe, że był jakiś zastój właśnie, że coś trzeba było jakby zrobić przegląd starych rzeczy, że tak powiem, czyli może nawet sposobu myślenia, po to, żeby... Bo tutaj mówię o przypadkach, gdzie zależy Wam na tym, żeby związek uratować, tak? Lub żeby go polepszyć. I jakby tutaj taki remanencik robicie na zasadzie Przyjrzenia się, co się wydarzyło przez te lata, co przestało działać, dlaczego przestało działać, tak? Tutaj jest taka podróż po swojej duszy, taka podróż wewnętrzna i zrobienie jakiegoś postępu, jakby zrozumienie, że część na przykład problemu może zależeć od nas, tak? Że lub na przykład pamiętajcie, że możecie to przewracać na drugą stronę, może to ta wasza druga osoba, to może ona zrobiła kawał dobrej roboty albo jakąś pracę nad sobą, może to ona musiała popracować nad sobą, tak? Nie było tutaj równego przepływu energii, tak? Czyli jedna osoba bardziej się starała niż druga. Albo na przykład ktoś miał zachowanie pewnego rodzaju, które jakby psuło cały związek, tak? Czyli czymkolwiek nie jest to zagadnienie i po którejkolwiek stronie ono nie leży, czy po waszej, czy po partnera stronie, ktoś tu nad tym pracuje i to jest piękne, dlatego że tutaj jest tak uratowanie tego związku, przezwyciężenie przeszkód, tak? Ale tylko dlatego, że dwie osoby lub osoba, która wie, że to przez nią na przykład zdecydowała, że naprawi coś, tak? Czasami różne rzeczy można naprawić, da się, czasami się nie da, ale czasami się da i w tym przypadku tak właśnie jest, że się tutaj udaje. Piękne czytanie, bo takie rzeczy się rzadko zdarzają. Nie zawsze ludzie chcą naprawiać. Teraz jest taki trend, że się wymienia na nowe. Więc bardzo miło zobaczyć, że tutaj ktoś chce pracować. Bardzo fajnie. No i jakie tu mamy jeszcze rady, moi kochani? Taka ciekawość życia właśnie, dla tych, którzy są sami, szczególnie ciekawość, szukanie, rozglądanie się, jakby, nie wiem, stosowanie nowych metod postępowania, czy myślenia na temat związków, na temat, nie wiem, różnych rzeczy, które przyczyniają się do tego, jak my się zachowujemy w związkach, co ciągnie za sobą efekt, jak te związki wyglądają, tak? Także tutaj jest mnóstwo takiej energii, chcę być lepszą osobą, tak? Chcę być lepszą wersją siebie. Piękna energia, moi kochani, piękna. Jeżeli to z Wami nie rezonuje, tak jak mówię, to może być po drugiej stronie medalu, po drugiej, to może być ta druga osoba.
Piękne. Widzicie, i tu mamy wzrost. Mamy właśnie przez to, że ktoś się zatrzymał na chwilę i zaczął przyglądać się swojemu życiu i decydować, co idzie do kosza, co zmieniam, co zabieram ze sobą, przy czym chcę zostać, tak, z czego nie zrezygnuję, co przeszkadza, co psuje, co jest problemem. I to jest taka uważność też właśnie na siebie, na swoje czyny i to jest piękne. Ktoś tu bierze odpowiedzialność po prostu za siebie, że nie tylko zwalamy na drugą osobę, tak, ale też patrzymy, co my możemy polepszyć. Przepiękna, przepiękna energia, moi kochani. Jaka jest kropeczka nad i? To jest potwierdzenie tego tak naprawdę, co już do tej pory mówiłam. Ale też będzie dygresja, która będzie tylko adekwatna dla nielicznych. Więc pierwsza sprawa to właśnie taka, że zechcieliście spojrzeć też, ok, co ja mogę zmienić w sobie, żeby być jeszcze lepszym, żeby być lepszym, tak? A druga kwestia jest taka, dla tych, którzy mieli do czynienia z osobą, dla tych, którzy są po tym rozstaniu na przykład, albo są może jeszcze w trakcie czegoś, co zakańczają, wychodzą, decydują się, że biorą rzeczy w swoje ręce i że nie chcą mieć do czynienia z osobą, na którą nie można liczyć, która ma tajemnicę, która może zdradza, tak? I nie obwinianie świata za to, co się nam przydarza, tylko po prostu zdecydowanie, tak? Nie chcę uczestniczyć w czymś takim, wychodzę, tak? Czyli to jest dla tych, którzy wyszli z takiego związku lub wychodzą, gdzie mieliście do czynienia z kimś, na kim, no, kto nie zachowywał się ok, kto zdradzał, kto kłamał może lub kto miał, kto pojawiał się i znikał, kto może nie potrafił się ustatkować właśnie, tak?
I tak jak mówię, a druga wersja jest tego taka, druga strona medalu, że może ktoś z Was lub ta druga osoba właśnie taki był, czy jest i chce się zmienić, chce przestać zachowywać się tak, chce przestać być kimś, na kim nie można polegać, tak? No dobra, super. Jeszcze Wam jedną kartę wyciągnę. <laughs> Odwaga. Energia odwagi, czyli, moi kochani, po pierwsze, Wy mieliście ogromną odwagę, żeby poczynić te zmiany w swoim życiu lub jeżeli jesteście w trakcie, gratuluję. Ci, co się zbierają na odwagę, to wiadomość jest taka, że wszechświat będzie Wam pomagał, będzie Was pchał właśnie w tą stronę, żeby zrobić odważną decyzję, która jest na lepsze, po to, żeby zmienić Wasze życie romantyczne na lepsze. I tym akcentem kończę. Pozdrawiam moje kochane bliźnięta i życzę oczywiście mnóstwo miłości, która jest szczęśliwa i odwzajemniona. Buziaki.